Niech Pan obdarzy was spokojem, pokojem Chrystusa zmartwychwstałego, który gromadzi nas na tej świętej liturgii, na tym szczycie, źródle, żeby nam się udzielać. I dzisiaj, jak wspomniałem, mamy już trzeci, trzeci dzień, można powiedzieć, trzecie serduszko. Pierwszego dnia Pan Bóg przywitał nas tutaj tą piękną Ewangelią o miłości Boga, bliźniego, wypływającej też z tego, że potrafimy siebie akceptować i kochać. Wczoraj mieliśmy i mogliśmy kontemplować, przeżywać, doświadczać tej miłości płynącej z przebitego boku Chrystusa, z kochającego serca Jezusa, który wydaje się dla naszego zbawienia, żeby dać nam życie. I dziś jest to trzecie serce kochające drzewie bywało, nie wiem, może w waszych domach, a może u rodziców waszych, u dziadków były takie duże obrazy, nie? Serca Jezusowego, serca Maryi obok siebie e, wiszące. To była taka Biblia Pauperum dawniej, nie? Dla, dla ubogich, że patrząc na to, żyjąc w tej optyce, człowiek wiedział właśnie, jakich y, wartości ma się trzymać, z kim trzymać, kto tutaj rozdaje karty, kto jest tym, który właśnie jest, aby nas wspomagać, aby nam się udzielać. Właśnie Bóg y, sam w swojej osobie i Jego Matka, która jest naszą wstawienniczką. W Zagórzu, tam gdzie mamy ten dom modlitwy, mówiłem, że tam przez pięć lat sobie żyłem, w głównym ołtarzu, dzisiaj jest tam odpust, w głównym ołtarzu naszej kaplicy tej dojazdowej jest właśnie ikona Matki Bożej, gdzie w sercu, w serce Maryi, centralnie w tym miejscu jest wpisana ikona Jezusa Chrystusa. To jest bardzo piękne, to jest bardzo piękne. Sercem Maryi jest Jezus Chrystus. W sercu Maryi jest Jezus Chrystus. I ona dzisiaj jest właśnie dla nas takim świadkiem, można tą uczennicą, która pokazuje nam, jak naśladować, jak iść za Chrystusem. Właśnie mieć, mieć Go w swoim sercu. Nie myśleć o sobie, tak już po ludzku można powiedzieć, była matką takiego gościa, nie? To przecież mogła sobie nieźle tam poużywać w cudzysłowie, nie? Bo, bo mój synek jest taki, to ja wam tu załatwię, ale wiecie, mi się też coś należy, nie? Była cicha, pokorna, stojąc gdzieś tam z boku, wskazując, jak powiedziałem, tylko na swojego syna, na Jezusa Chrystusa. I przepiękna jest dzisiejsza Ewangelia. Znowu myślę i ufam, że, że każdy już usłyszał, że Pan Bóg dał mu jakiś pokarm, jakieś słowo na swoje życie, ale jeśli ją po kolei będziemy spokojnie czytać, odkrywać, to jest niesamowite. Pierwsza rzecz, która wynika z tego, to to, że rodzina Jezusa była pobożna. Żyli właśnie bardzo pięknie, pielgrzymowali na te święta do, do Jerozolimy, na pewno odprawiali wszystkie inne czynności liturgiczne, pobożnościowe w swoim domu czy, czy w swojej miejscowości i idą do Jerozolimy i słyszymy to słowo, że Jezus im się zgubił. Jezus im się zgubił. Można powiedzieć, że stracili go ze swoich oczu.
I to jest też troszeczkę tak jak z nami. Zobaczcie, jesteście pobożni w Kościele katolickim, alleluja, Jezus żyje, jesteście we wspólnocie, udzielacie się, grupki, spotkania i tak dalej. Ale w tym wszystkim, tak jak ta święta rodzina, wydawałoby się, że jesteś świętą rodziną, można zgubić Pana Jezusa. Można gdzieś się pogubić w codzienności, gdzieś go zatracić, może nawet nad Pana Jezusa i nad tą relację z Nim wszystkie inne przepisy. Niedawno mieliśmy tą Ewangelię właśnie o szabacie, nie? Czy człowiek jest dla szabatu, czy szabat dla człowieka? Że prawo jest potrzebne. I mówiłem na wcześniejszej, na wcześniejszej katechezie o tym, że jest to prawo Boże, które nam Pan Bóg daje, nie po to, żeby nas uciskać, ale żeby nas właśnie ukierunkować, pozwolić nam pięknie żyć. Ale właśnie, cóż z tego prawa, którego sobie mnożymy, jak Izrael miał ponad sześćset tych praw szczegółowych, kiedy zapomina się o najważniejszym. Nawet jeżeli egzekwujesz prawo jako rodzic, jako, nie wiem, przełożony, nie wiem kto, to jest pytanie, na ile w tym prawie, egzekwa- kiedy to robisz, jest miłości. Ile tam jest miłości? Czy zrobisz to naprawdę z miłości dla nawrócenia tej osoby, żeby ona miała życie, czy tylko dlatego, że ty masz rację, że sprawiedliwość jest po twojej stronie? Właśnie, ile mam w tym miłości? Czasami można zgubić Chrystusa, będąc niby tak blisko, będąc jak ten marnotrawny, z tej przypowieści o marnotrawnym synie, ten syn, który był w domu, nie? Miał wszystko, ale myślę, że jeszcze bardziej był pogubiony niż ten, który poszedł i tak nagrzeszył, ale później, później wrócił. To jest, to jest taka pierwsza rzecz, która, która rodzi mi się, patrząc na, na tą dzisiejszą, na tą dzisiejszą Ewangelię. Później zauważcie, on, kiedy spotykają go, mówi te trudne słowa dla nich, że czyż, czemu mnie szukaliście? Czyż nie wiedzieliście, że powinienem być w tym, co należy do mojego Ojca? I tutaj się okazuje, Maryja może przeżywać, oczywiście urodziła go cieleśnie, ale wychodzi z tego, że jakby Jezus Chrystus nie był jej synem, to znaczy jest synem, ale nie, nie jest jego, jej własnością, że on należy do Ojca, że to Ojciec go posyła, Ojciec objawia mu wolę i przeznaczy go do takiego, a innego powołania, do takiej misji. I to możemy też przenieść na tą rzeczywistość, o której też mówiliśmy, czy wielu z was się w czasie rozmów, czy spowiedzi dzieli, właśnie tej troski o wasze dzieci, o waszych wnuków, że ich nie ma w kościele, że płaczecie, że to czy tamto. A właśnie do końca właśnie te dzieci, owszem, zrodziliście je, Pan Bóg dał wam łaskę, spotkaliście się, ukochaliście się, owocem tego jest to dziecko, czy kolejne dzieci, ale właśnie one są darem od Pana Boga. One są własnością Boga Ojca. On jest pierwszym Ojcem w niebie. Dlatego to, co powiedziałem, że nawet jeżeli ciebie tu już nie będzie, On będzie tym, który będzie się starał o to, żeby to dziecko przyprowadzić do siebie. Że On y, chce, żeby oni byli z Nim, żeby właśnie byli w tym, co należy do Niego. Żeby też nie tylko Należeli tam jako niewolnicy, bo teraz trzeba ich wszystkich zamknąć, ale właśnie jako ci, którzy mogą czerpać. Właśnie to przebywanie, jak mówiliśmy sobie, przebywanie z Nim nie jest czymś nałożonym, narzuconym z góry, ale zaproponowanym. Jezus zawsze mówi, jeśli chcesz, po to, żebyś smakował wolność, życie naprawdę w wolności, w obfitości, a nie w jakichś swoich pomysłach i później, no właśnie, chodzimy skwaszeni, niezadowoleni, a pełniliśmy swoją wolę. Mieliśmy taki genialny pomysł na swoje życie, nie? A nie słuchamy Pana Boga i dlatego tak nam się to wszystko w naszym życiu gdzieś tam poprzewracało czy, czy komplikuje. Maryja jest właśnie tą, która jest dla nas wzorem ucznia, uczennicy, który idzie za Chrystusem. Ona, słyszymy te słowa, rozważała to wszystko w swoim sercu. Maryja jest też, myślę, jako osoba, Matka Boża oczywiście jak najbardziej, ale była też, trzeba spojrzeć na nią jako na prostą, zwykłą kobietę, dziewczynę z Izraela, która miała też wiele pytań, wątpliwości, trudności, nie rozumiała, ale nie buntowała się na to i pozwalała na to, żeby Pan Bóg w jej sercu powoli wyjaśniał w sobie tylko znanym rytmie i jak On uznał za stosowne, tłumaczył Maryi to, co było jej potrzebne do zrozumienia. No i teraz znowu jest kolejna odsłona też dla mnie i dla ciebie. Jak to jest właśnie z nami, nie? Czy, czy bierzemy ten wzór z Maryi, że chcemy na różne te trudności, wątpliwości, kryzysy, również kryzysy wiary, które są w nas, czy jaka jest nasza reakcja? Czy to jest ta otwartość i cierpliwość w oczekiwaniu na to, że Pan Bóg będzie przemawiał do mnie? Czy mam pretensje, żale do Pana Boga? To, to, to ci nie wyszło. Tu to już przesadziłeś. Nie? Maryja jest dzisiaj tą, która i to świętowanie tej, tej, tego wspomnienia, uroczystości, święta, w zależności gdzie jest przeżywane, jest dla nas, jak powiedziałem kiedyś, nie akademią ku czci Matki Bożej, tylko właśnie oddaniem Panu Bogu chwały za to, co uczynił w jej życiu, co było pięknie wyśpiewane w tym psalmie, który dzisiaj jest fragmentem tej Księgi Samuela. Jest to opowieść o, o Annie, tej, która zrodziła Samuela. I na tym tekście też wzoruje się, można powiedzieć, Maryja, bo znała te teksty, głosząc czy modląc się tą piękną pieśnią Magnificat, nie? Uwielbia dusza moja Pana za to wszystko, co, co uczynił. Ale właśnie, jakie jest moje nastawienie do tych wszystkich trudności, które przychodzą? Bo to wszystko, co się dzieje w twoim życiu, łącznie z grzechem, żeśmy sobie tu w różnych konstelacjach rozmawiali, niektórzy z was dostrzegają również tą prawdę, że Pan Bóg przychodzi do nas, czy działa w naszym życiu nie tylko w tych dobrych sferach, nie tylko przez to, co faktycznie dobrego nam się dzieje, ale tam nawet, gdzie jest grzech, gdzie jest trudność, tam Pan Bóg potrafi z tego wyprowadzać, prowadzić nas, pociągać ku sobie, żebyśmy na nowo odkrywali Jego wielką miłość. I paradoks polega na tym, że kiedy jest dobrze, bardzo często jest tak, że zapominamy o Nim. Mało tego, czynimy siebie matkami i ojcami sukcesu.
Natomiast kiedy jest trudniej, przysłowie mówi trwoga do Boga, może to nie jest najlepsza motywacja i, i taka najdojrzalsza, ale wtedy właśnie na nowo wracamy do Pana Boga. Albo się obrażamy, mówimy, że mamy Cię gdzieś i już wychodzimy z tego kościoła i w ogóle nie chcę mieć nic wspólnego z Tobą, Panie Boże, albo faktycznie rzucasz się w ramiona. Paradoksalnie, nie wiem, czy kogoś zgorszy, czy kogoś umocni, ale dni, momenty, kiedy byłem najbliżej Pana Boga, to były momenty, kiedy właśnie najwięcej narozrabiałem, czy było mi bardzo trudno i wtedy może z lęku przed jakąś odpowiedzialnością naprawdę rzucałem się w objęcia Pana. Jeden z moich braci mówi, że kiedy jest wiara? Wiara jest wtedy, kiedy stoisz przed ścianą i naprawdę już nie możesz dygnąć. Do tyłu też się nie możesz ruszyć, bo cię właśnie coś tam przygniata. To tak jak z Izraelem, którego z jednej strony mieli Morze Czerwone, a za nimi gonili na rydwanach żołnierze egipscy. I wtedy oni naprawdę wołali. Wołali do Pana Boga, żeby uchronił i żeby ich wyzwolił. Tak samo często jest z nami. Kiedy naprawdę już sami nie potrafimy, wtedy jesteśmy tymi, którzy naprawdę wołają. Ratuj, ratuj Panie, bo naprawdę ginę, bo już ta woda sięga mi do szyi. Za chwileczkę utonę. Jeśli Ty mnie nie wspomożesz, Ty mnie nie poprowadzisz. I taki, taki Pan Bóg jest i ma cierpliwość do nas, chce nas z tego wszystkiego wyprowadzać. I w tym kontekście ten, ten psalm, jeszcze jak dalej pójdziemy do, do Magnifikatu, to tam jest to wyśpiewanie tych wielkich dzieł, które dokonywały się w życiu Izraela i dokonywały się też, czy dokonują się w życiu Maryi. Ona z wdzięcznością to śpiewa. Już mówiliśmy, zwracaliśmy też na to uwagę, żeby mieć serce wdzięczne, żeby umieć dostrzegać te najprostsze rzeczy. Dlatego to jest cudowna modlitwa, Magnifikat, cudowna Kościoła, którą się można modlić, nie tylko księża, ale świeccy, ci, którzy modlą się brewiarzem, modlą się codziennie wieczorem w nieszporach, żeby uwielbić Pana Boga za wszystko, co było moim udziałem, za to, co było piękne i mniej piękne. Dlatego, że to jest ta przestrzeń, w której Pan Bóg przychodzi, Pan Bóg działa w naszym życiu. Ja często mówię, że możemy dziękować Panu Bogu za to, że jesteśmy, za to, jakim człowiekiem jesteś, za to, że masz życie, że dzisiaj właśnie tu jesteś, jesz, spotykasz i tak dalej. Później za to, co Pan Bóg robi przez ciebie, bo jesteś Jego narzędziem. Ale paradoksalnie możemy dziękować również za to, co jest nie halo, bo tu się objawia to, jacy jesteśmy. I możemy w pokorze, w prawdzie stanąć przed Panem i prosić Go: Panie Boże, uzdrów mnie. Panie Boże, wejdź w te czy inne sfery mojego życia i uzdrawiaj to, bo chcę być na wzór Twojego serca. Chcę być Twoim, Twoim dzieckiem.
I może tak właśnie być, że my sobie myślimy, skoro jesteśmy tak blisko w Kościele, tak się udzielamy tutaj, jeszcze jestem liderem, szefem, nie wiem kim tam jeszcze, prezbiterem, to mi się nic nie może złego stać. Nie? Okazuje się, że tak jak tu w życiu tej rodziny, no, może, może przyjść takie czy inne wydarzenie trudne, ale właśnie w tym wszystkim Pan Bóg jest i nie zostawia nas samych. Można prosić w tym wszystkim, w tych wszystkich naszych lękach, trudnościach, a nawet nie tylko można, trzeba prosić Pana Boga, zapraszać Go w nasze życie, żeby On właśnie w tym wszystkim, w tym wszystkim był. Możemy zgubić Pana Boga właśnie przez tą naszą pychę też, że, że wszystko sobie poustawialiśmy sami w tej rutynie, w codzienności każdego dnia i właśnie On nam jest niepotrzebny, albo jak już jest, no to jak goździk do garnituru albo butonierka, żeby ładnie wyglądało, nie? A tak naprawdę ja sam, ja Zosia, Samosia, ja, ja, ja i wielkie właśnie wychodzi yy, niefajne. I ostatnia rzecz z tej Ewangelii to to, że oni szukali Go trzy dni. To jest też ten synonim tego, że właśnie Chrystus przez trzy dni yy, oczekujemy na Jego zmartwychwstanie, że właśnie znajduje się Go, jest, zawsze jest, jest trud, jest męka, jest często umieranie i śmierć, ale dobra nowina dla grzesznika i dobra nowina dla chrześcijanina jest taka, że Chrystus zmartwychwstaje. Jak święty Paweł mówi, jeśli z Nim umieramy, jeśli z Nim współcierpimy, to również z Chrystusem zmartwychwstajemy. Więc to wszystko, co dzisiaj jest twoim życiem, co cię wypełnia, co cię dotyka, co jest trudne i tak dalej, właśnie jest ogarniane przez Pana Boga wtedy, jeśli ty tam Go zaprosisz. Bo Bóg jest wszechmogący, stworzył cię bez ciebie, ale nie może cię zbawić bez ciebie, bo masz wolną wolę. I trzeba nam zapraszać tego Pana Boga. Wspominając tę Biblię Pauperum, czyli duże obrazy, które gdzieś tam może wiszą w naszych domach, czy u naszych rodziców, dziadków, jest jeszcze jeden obraz, który tutaj pasuje. W moim domu wisi, widzę go oczyma wyobraźni w domu rodzinnym. Jest obraz, w którym Pan Jezus stoi przed drzwiami. Przed drzwiami, w które puka. I te drzwi nie mają klamki z tej strony. Klamka jest po drugiej stronie. To jest obraz mojego i twojego serca. Że Pan Bóg dla niego nie takie rzeczy robił, nie? Mimo drzwi zamkniętych przychodził do apostołów i mógłby wleźć spokojnie do twojego serca, w twoje życie. Ale nie zrobi tego bez ciebie, bo właśnie tak szanuje twoją wolność. Stety czy niestety, ale jesteśmy wolni, możemy dokonywać wyborów. I też nie można zrobić tak, że otworzyć raz na zawsze to serduszko i niech sobie będzie otwarte. Bo owszem, wejdzie Pan Jezus, ale wejdzie też masę innego badziewia. Więc właśnie trzeba w stosownym czasie otwierać ten i mieć otwarte to serce na to, co dobre, co piękne, a przed tym, co jest chłamem, co jest złe, zamykać je, nie wpuszczać tam.
Na drugiej stronie jeszcze mam dużo o Maryi, rzeczy, które mnie fascynują w niej, ale chyba sobie to podarujemy, żebyśmy na obiad zdążyli. Ale jedna rzecz, która mnie zawsze fascynowała, jest cudownym przykładem Maryi, to w, w kontekście też zetknięcia z różnymi y, denominacjami protestanckimi, które nam zarzucają, że się modlimy do Maryi, że wierzymy w Maryję. To jest nieprawda, to jest, to jest tak pokorna osoba, mówię, czysta, przeźroczysta, nigdy nie zatrzymuj na sobie. Zróbcie wszystko, co wam powie. Wskazuje na niego. Nawet jeśli y, popatrzycie na różne ikony Matki Bożej, na przykład na kultową ikonę Matki Bożej w Polsce, czyli Matkę Boską Częstochowską, to ona trzyma Jezusa na jednym ręku, a drugą ręką pokazuje na niego. Nic na sobie, nic nie zatrzymuje na sobie. Ja jakbym był Matką Bożą, to bym sobie chciał spokojnie ugrać tam swoje lody przy tym, bo właśnie to, to mi załatw tu, albo to ja wam załatwię, to mi... A ona jest tak piękna i tak pokorna. Cała ta rzeczywistość, kiedy przychodzi, mówią, matka twoja przyszła, nie? Kto jest moją matką, nie? Wiemy, że to nie jest posponowanie swojej matki, tylko pokazuje Jezus Chrystus, że jeszcze bardziej niż według ciała jest jego matką właśnie przez to, że przyjmowała to słowo. I ona to słowo urodziła fizycznie, ale też rodzi to słowo właśnie poprzez swoje życie, poprzez konkretne czyny. Tam w tej pustelni mamy też taką piękną, piękną figurę Matki Bożej Brzemiennej i ona jest ustawiona na miejscu, gdzie proklamujemy Słowo Boże. W naszym refektarzu, tam gdzie przyjmujemy posiłki, codziennie przed, przed jedzeniem się modlimy, jest czytane też Słowo Boże i właśnie ona w tym miejscu stoi. Właśnie, żeby pokazać nam, że również my możemy być właśnie tą Matką Bożą, jeśli przyjmujemy to Słowo Boże i pozwalamy, żeby ono właśnie przybrało ciało. Konkretne ciało w postaci twoich czynów, twoich postaw, twojego całego życia. Taka właśnie Maryja jest. To jest, to jest coś pięknego, coś niesamowitego. Możemy się właśnie przez nią do Pana Jezusa uciekać, prosić, ale chcę dzisiaj zwrócić uwagę na to przede wszystkim, żeby brać z niej przykład, żeby wpatrywać się w wzór uczennicy, tej, która właśnie w tym sercu rozważała wszystko, pozwalała się prowadzić i to serce było miłujące, to serce było kochające, to serce później jest też sercem cierpiącym, ale ona właśnie w poddaniu woli Bożej przyjmuje wszystko, co Bóg daje. Dlaczego? Bo ma ogromną wiarę w to, że Bóg chce naszego dobra, że Bóg to wszystko najlepiej wy, sobie wymyślił i przygotował. Dlatego również to cierpienie, które jest wpisane w jej życie, jest wpisane w twoje życie, jest nam potrzebne. I ma ono moc również tą historię zbawczą, jeśli nie będziemy cierpieli jak zwierzaki, tylko będziemy próbowali łączyć te cierpienia, oddawać je, zapraszać w nie Jezusa Chrystusa.